Damian Lillard i Malik Beasley naprawdę dali takie show, że chciało mi się płakać, ale nie w pozytywnym tego słów znaczeniu, a negatywnym. Ich obrona była kataklizmem tego meczu. Nie dało się na to patrzeć, a cały mecz oglądało się po prostu tragicznie. Nie dość, że jest to Indiana Pacers, która jedyne co robi, to rozciąga grę i gra zawodnikami, którzy są strasznie młodzi, strasznie szybcy, zaczynają bardzo szybko kozłować piłkę już na środku boiska, żeby wyprzedzać swoich przeciwników. To jeszcze dostaliśmy dwóch prawdopodobnie jednych z gorszych backcourtowych defensorów w lidze, czyli Malik Beasley i Damian Lillard. Ten mecz naprawdę trudno było przegrać przez Indiana Pacers, ponieważ nawet kiedy Milwaukee grali strefą trzy dwa, to i tak dochodziło do takiej ekstazy po prostu, że wchodzili do środka i tam kończyli akcję midrange jumpami. Mimo tego, że grali strefą trzy dwa Milwaukee, to tak złym backcourtem dzielili się Damian Lillard i Malik Beasley, że wszystko, co chcieli, przechodziło obok nich. Po prostu wszystko puszczali. Nie trzeba było w ogóle zasłon na nich grać. Wystarczyło zrobić trochę miejsca, żeby Tyrese się rozpędził. Jasne, Tyrese Haliburton jest szybkim zawodnikiem, bardzo szybkim zawodnikiem, ale sam fakt tego, że musiał on grać na kogoś takiego jak Damian Lillard, który w obronie wiemy, że jest tragiczny, ale dzisiaj to była po prostu przepaść. Cały mecz oglądało się obrzydliwie. Nie chce mi się nawet go komentować, ale to zrobię. Więc zacznijmy sobie od tego, co grało Milwaukee Bucks, bo do Indiany nie wiem, czy w ogóle muszę przechodzić. Milwaukee Bucks grają o wiele mniej, o dziwo, Giannisem Antetokounmpo w ataku. Nie robią już tego, co robili przez ostatnie pięć lat, znaczy robią, ale mniej. Nie wiem, czy to ze względu na Adriana Griffina, czyli nowego coacha Milwaukee Bucks, ale po prostu mniej już grają izolacji na Giannisa. Mimo to, to najbardziej wychodzi zespołowi. Czasem Khris Middleton dostanie piłkę po zasłonie od Brooka Lopeza, zagrał jakiś pick and pop. Brook Lopez wiadomo, że będzie chciał zawsze stać w kornerach i rozciągać grę jak najbardziej się da. Dzisiaj miał przed sobą Mylesa Turnera, do którego niedługo przejdziemy, ale Milwaukee grając przykładowo Damianem Lillardem nie radzili sobie na tyle dobrze, jak radzili sobie grając właśnie Giannisem Antetokounmpo, który wiadomo, że jest po prostu człowiekiem nie do zatrzymania. Nie lubię oglądać jego gry, no bo co jest ciekawego w tym, że wielki tur będzie wjeżdżał sobie na każdego z rywali, jakich ma, grając w lidze, która ma po prostu drugą i trzecią linię obrony, która nie istnieje. Ciężko grać na niego cokolwiek, bo strefo, strefowo wychodzi to zwykle z faulami, a jeden na jeden to po prostu grzmocenie. Więc dzisiaj Giannis mógł się naprawdę fajnie pobawić. Miał trzynaście na dziewiętnaście z gry, dziesięć zbiórek, trzydzieści siedem punktów ogólnie, bo oczywiście Indiana musiała go faulować, no bo jak można nie faulować faceta, który tak wygląda jak Giannis Antetokounmpo, więc Giannisa mamy przerobionego, nie musimy analizować już więcej Giannisa, każdy wie, jak gra od pięciu lat, to się nie zmienia. Poprawił swoje free throwsy, osiemdziesiąt cztery procent dzisiaj, nie wiem, jaką ma skuteczność w sezonie i szczerze mnie to nie obchodzi. Khris Middleton siedem na trzynaście, starał się dzisiaj trochę grać wolniej piłką. Jedyny tak naprawdę zawodnik, który wolno próbował rozgrywać akcję, ale niestety Milwaukee Bucks trudno w ogóle rozgrywać powoli akcję, bo wiemy dobrze, że mamy Malika Beasleya i Damiana Lillarda, którzy muszą grać, bo są tak dobrzy ofensywnie, że szkoda ich nie wystawić po prostu. Jednak to, co oddają w defensywie, to już druga sprawa, o której mało kto mówi. Więc mamy Khrisa Middletona, który potrafi długo rozgrywać piłkę, wchodząc sobie po zasłonie do paintu, tam przerzucić na obwód i to wygląda ładnie, to ogląda się dobrze, fajnie, wszystko wychodzi, piłka sobie przychodzi po kornerach i mamy z tego akcję. Brook Lopez już coraz wolniejszy jak dla mnie, kiedyś był bardziej ruchliwy, teraz troszkę już u niego trochę ten wiek widać, jednak wciąż fajnie popuje, fajnie rzuca sobie za trzy, trzydzieści procent, tylko dzisiaj oddał dziesięć prób rzutów za trzy, trzydzieści procent, no below league average, że tak to powiem, ale tak czy siak fakt, że rzucił aż dziesięć, no to pokazuje tylko, że miał do tego okazję. Bobby Portis, fajny defensor, jednak nie na taką, nie na taki team jak Indiana, który po prostu biega i zabiegają wszystkich jak tylko będą mogli. Więc mamy w sumie omówione całe Milwaukee Bucks i ich grę ofensywną. Naprawdę nie ma tam za dużo do omawiania. Ich gra również nie jest ciekawa, jak wielu zespołów N B A, o których ja mówię. Wy się na to denerwujecie, ale taka jest prawda, że mało jest ciekawej koszykówki w wielu zespołach N B A i łatwo jest rozrzucać i rozgrywać i opierać się tak naprawdę na tym, co się ma i jakich zawodników indywidualnych się ma, a reszta zawodników są roleplayerzy, ale dobra, przejdziemy już do sobie Indiany, bo Indiana oczywiście gra następująco, czyli przerzucenie piłki na Tyrese'a, potem osoba na przykład z prawego korneru przechodzi sobie na drugą stronę boiska, żeby zrobić mu jak najwięcej miejsca po prawej stronie. On po prostu sobie wjeżdża na kosz, rzuca layupa, bo jest w tym genialny, jest świetnym kończącym layupami zawodnikiem i wszyscy inni zawodnicy robią podobne rzeczy. Ich akcja musi trwać naprawdę krótko. Rick Carlisle dopuszcza ich praktycznie do tego, żeby akcja trwała te siedem osiem sekund. Jak już trwa więcej, no to naprawdę trzeba szybko działać, trzeba szybko gdzieś oddać piłkę na górze klucza i żeby ktokolwiek próbował wjechać. Więc widzieliśmy to dzisiaj bez przerwy. Buddy Hield mógł się bawić, jak tylko chciał. Najłatwiejsza zasłona, jaką postawił na Damiana Lillarda lub Malika Beasleya, wychodziła. Oni byli przez niego szmaceni dosłownie i każdą piłkę, jaką dostawał, mógł sobie łapać. Mimo tego miał trzy na jedenaście z gry. Zapamiętałem tych punktów trochę więcej, okazało się, że było ich trochę mniej.
osiem punktów. Nie trafił ani jednej trójki, zero na sześć. Przepraszam, patrzyłem na kogo innego, rozumiecie? Na Buddy Hielda, zarąbiście. dziewięć na osiemnaście Myles Turner, osiem na, dwa na osiem za trzy, także przepraszam Was. dziewięć na osiemnaście Myles Turner, bo miał po prostu tych okazji najwięcej, prawie był leading scorerem, czyli prowadzącym punktowo w swoim zespole, dwadzieścia sześć punktów, dziesięć zbiórek i wszystko mu wychodziło, wszystko, bo naprawdę defensywa Bucks była fatalna i nie dało się tego w żaden sposób oglądać. Indiana gra również nudną, wiem, że dla niektórych na highlightsach może to wyglądać ok, naprawdę na highlightsach Indiana wygląda ciekawie, bardzo szybkie akcje, często kończące wsadami, są efektywni w wszystkim, co robią, skuteczni. Akcje następują w chwilę, więc wydają nam się bardzo energetyczni, energetyczni, ciekawi w pewien sposób na highlightsach, jednak gdy się spojrzy na cały mecz, no to takie oko kogoś, kto po prostu chce sobie pooglądać koszykówkę, chce spojrzeć na to, co się dzieje po drugiej stronie boiska, gdzie nie ma piłki, no to zaczyna się po prostu nudzić i nawet taki mecz, gdzie Indiana grała na tak obrzydliwy backcourt, czyli po prostu guardów i zdobywała sobie ile punktów tylko chce, bo naprawdę ciężko było im przegrać ten mecz. Milwaukee mają tak świetnych indywidualnych zawodników w postaci właśnie Khrisa Middletona, Brooka Lopeza, Giannisa czy Damiana Lillarda i jednego z najlepszych catch and shooterów w lidze Malika Beasleya, że naprawdę jedynie oni mogli spierdzielić to również nie za dobrą grą defensywną. W Indianie najlepszym zawodnikiem defensywnie był Aaron Nesmith, Nesmith, który zamykał w pewnym momencie już Giannisa, bo jak zobaczymy sobie na pierwszą piątkę, no to Obi Toppin na Giannisa, no to przepraszam Was bardzo, ale za dużo tutaj nie zdziała i tak też to wyglądało, że po prostu na Giannisa za dużo oni nie zdziaływali. Więc mieliśmy dwa zespoły, które nie broniły. Indiana robiła to lepiej, bo po prostu mają więcej ciała jako backcourt, jako ci obwodowi zawodnicy, jednak byli dominowani przez Giannisa, jak w sumie każdy zespół. Więc mieliśmy taki paradoks w pewien sposób, taką komedię, komizm po prostu całego meczu, gdzie obrony w sumie nie było i na highlightsach może to wyglądać dobrze, ale nawet na tych highlightsach zobaczcie sobie po prostu, co robi obrona w każdej akcji. W każdej akcji poglądacie sobie, co robi obrona. Mam nadzieję, że LeBron James już ogląda trzy, cztery, pięć meczy z rzędu Indiany Pacers i będą gotowi na nich. Jakbym miał pomyśleć, co trzeba zrobić na taką Indianę, to na pewno mieć lepszych, bardzo, bardzo dobrych defensorów obwodowych, a na szczęście Lakersi mają takich defensorów obwodowych w postaci Cama Reddisha, Taurena Prince'a, Jarreda Vanderbilta. Jeżeli LeBron James będzie w stanie kryć Obi Toppina w taki sposób, jak krył dzisiaj w meczu wszystkich zawodników drużyny New Orleans Pelicans, to myślę, że wyrobią się i będą ich w jakikolwiek sposób stopować. Obawiam się bardzo D'Angelo Russella, któremu nie ufam, uważam, że jest bardzo złym obrońcą, znaczy za bardzo złym, przeciętnym bardzo obrońcą i Tyrese Haliburton w swoim wzroście, który wynosi, już wam mówię, dziewięćdziesiąt sześć centymetrów, ok? Czyli Damian Lillard jest na tyle mały, że Tyrese Haliburton wydawał mi się na dwumetrowego plus mężczyznę. No ale tak czy siak, jako point guard dziewięćdziesiąt sześć centymetrów nie jest czymś małym. sześć stóp i pięć inczy, osiemdziesiąt cztery kilo również mało, ale po prostu obawiam się jedynie właśnie D'Angelo Russella. Miejmy nadzieję, że Lakersi nawet będą próbować grać Jaredem Vanderbiltem, jak najmniej Austinem Reevesem, żeby się wyrabiali, a Anthony Davis, mimo tego, że będzie rozciągany przez Mylesa Turnera, to będzie w stanie pomagać jakkolwiek pod koszem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o analizę tego meczu. Trzymam kciuki za Lakersów, myślę, że mogą sobie dać radę. Zobaczymy, jak będzie, bo pamiętajmy, że Indiana mimo tej swojej nudnej gry, według mnie, komuś może się podobać, ok, według mnie jest nudna, mogą zaskoczyć i bardzo szybką grą, tymi siedmioma sekundami Rick Carlisle znalazł sposób, zobaczył na swoich zawodników i zobaczył w tym sposób do wygrywania meczy. Także zobaczymy, jak będzie, szacunek się należy na pewno i do zobaczenia jutro, a pojutrze już wielki finał N B A Cup o pół miliona dolarów, także widzimy się tam, a teraz życzę dobrej nocy, ciekawej soboty i do jutra. Na razie.